Cześć, w tym filmie omówimy sobie, czym jest i po co używać wtyczki Tillio w przeglądarce. Wtyczka Tillio to jest spore ułatwienie w pozyskiwaniu kontaktów, kontrahentów czy leadów do naszego C R M a. Działa w bardzo prosty sposób. Po dodaniu i skonfigurowaniu wtyczki możemy dodawać rekordy do naszego C R M a bezpośrednio z serwisów takich jak LinkedIn, Google czy Facebook, również z dowolnej strony jakiejkolwiek firmy w internecie. Sprawdźmy sobie, jak to wygląda w praktyce. Przy konkretnej firmie czy osobie w serwisie na przykład Google pojawi się dodatkowy przycisk w naszej przeglądarce. Dzięki niemu możemy od razu dodać kontrahenta czy kontakt do naszego C R M a. W tym miejscu również uzupełnimy jego podstawowe dane. Dodajmy sobie jednego kontrahenta. Jak widać, dosłownie dwoma kliknięciami kontrahent dodany do C R M a. W tym miejscu możemy również sobie szybko edytować jego podstawowe dane. Jeśli chcemy od razu dodać szansę sprzedażową dotyczącą tego kontrahenta, na przykład dla handlowców takiego zimnego leada, wystarczy, że przejdziemy na kartę szansę i dodamy nową. Wybieramy sobie lejek i gotowe. Możemy również edytować taką szansę z tego poziomu, czyli na przykład zmienić jej etap, lejek, dodać jakieś kontakty do niej czy, czy konkretną notatkę. Aby przejść do kontrahenta i zobaczyć, jak wygląda w C R M-ie, wystarczy, że klikniemy w jego nazwę. Podobnie jest z szansą, po kliknięciu w jej nazwę otworzy nam się w C R M-ie. Wtyczka działa równie dobrze na LinkedInie czy również na Facebooku. Możemy dodać konkretną osobę jako kontakt lub jako kontrahenta. Po dodaniu wszystkie dostępne dane z profilu danej osoby lub firmy zostaną uzupełnione w C R M-ie. Dodajmy sobie taki kontakt i kliknijmy w jego nazwę. Jak widać, wszystko, co było dostępne na profilu tej osoby, mamy uzupełnione. Ponadto możemy dodać kontrahentów czy szanse sprzedaży bezpośrednio ze strony konkretnej firmy. Wystarczy, że na stronie użyjemy prawego przycisku myszy i wybierzemy Tillio. Tutaj możemy wybrać dodaj po domenie. Sztuczna inteligencja postara się, aby wszystkie dane zostały uzupełnione automatycznie. Możemy również dodać kontrahenta po zaznaczonym tekście, czyli na przykład zaznaczamy sobie dane kontaktowe, gdzie mamy N I P, nazwę firmy, adres. Wtedy używamy prawego przycisku myszy i wybieramy dodaj po tekście. Po chwili otworzy się modal, gdzie dokończymy dodawanie kontrahenta i tutaj również możemy edytować jego podstawowe dane, czy dodać dla niego szansę sprzedaży. Dzięki takiej wtyczce nie wypadnie z głowy dodanie kontaktu do C R M a, zrobisz to od ręki, bez zbędnego przełączania się między kartami i traceniem czasu na wchodzenie w odpowiednie moduły. Kilka kliknięć w dowolnym serwisie i kontakt czy szansa sprzedaży dodane do C R M a.